Witam, dzisiaj mamy 14. dzień z życia młodych królików. Sprawdzimy dzisiaj gniazdo, policzymy malutkie. Najpierw musimy złapać zapachu od samicy, tak żeby na naszych rękach był zapach samicy. Młode są tutaj w środku schowane. Tutaj są tak. Tak, pogłaszczemy samicę ładnie. Tak, tutaj malutkie sobie ładnie siedzą. Tak, samicę wyłożymy z klatki na czas sprawdzania. Tutaj ją zostawimy, a my w tym czasie mamy możliwość sprawdzenia gniazda. Tak, tutaj możemy tak ustawić. A dzisiaj uszykowałem sobie taki koszyczek duży, żeby do tego koszyczka te małe powkładać, bo jak je tutaj wypuszczałem po klatce, to uciekały mi, niektóre wracały do gniazda i chwilami nie wiedziałem, czy już tego małego policzyłem, czy jeszcze go nie policzyłem, więc włożymy sobie taki koszyk tutaj. Tak, i zaraz będziemy sprawdzać. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak wyglądają malutkie. Cały taki duży koszyczek króliczków. Już widać, że niektóre będą takie troszkę jaśniejsze, niektóre trochę ciemniejsze. Na przykład ten tutaj jest ewidentnie jaśniejszy, a na przykład tutaj ten będzie ciemniejszy. Tak małe już mają otwarte oczy.
Dobrze, mamy teraz przynajmniej dobrze policzone. Mogę jeszcze jednego z bliska tak pokażę. Tak to wygląda. Dobrze, odłożymy do gniazda. Tutaj gniazdo jest takie dość, dość, dość głębokie i one już po całej długości mają i z tej strony, i z tej gniazdo zrobione. Drugiego takiego jaśniejszego też odłożymy. Tak, koszyczek wyjmiemy z klatki, żeby nam tutaj nie przeszkadzał już. Gniazdo trochę zamkniemy tak, żeby matki nie stresować. Matka tutaj już się cały czas właśnie się interesuje, co my tu robimy. O, i sama wróciła do klatki. Damy samicy siana, bo już dość dużo z paśnika wyjadła. Tak. Tu mamy to siano. Dokładamy do paśnika. Tak, siano mamy w paśniku. I będziemy jeszcze, nasypiemy tak, trochę pszenicy, paszy dla matek karmiących. Jak ona tą paszę bardzo lubi i bardzo chętnie ją zajada. I standardowo smaczki. Będziemy nakładać to tak, dwie marchewki i z dwa kawałki jabłek oraz tutaj mam kawałki świerku i też włożę je tutaj do paśnika, żeby samica sobie mogła później zjeść. Jak samica tutaj ładnie zajada. Tam jeden malutki się wychylił z gniazda. O, i się schował. Dobra. Przejdźmy teraz do Malwiny. Tutaj mamy Malwinę. Malwina jak zwykle się interesuje, jak my tutaj coś robimy obok. Tak, Malwinę też możemy pogłaskać.
Bardzo lubi być głaskana. Ona wczoraj bardzo dużo też zboża zjadła, bo tylko resztki zostały. Więc zaraz jej uzupełnimy braki. Najpierw nasypiemy pszenicy. Trochę owsa. I też damy smaczki. Czyli tak, Malwina, ona dostaje gotowane ziemniaki z obiadu. Jej bardzo ziemniaki smakują, bo na przykład Haaland prawie w ogóle ziemniaków nie je, więc nawet za bardzo nie daje, bo nie ma, po prostu nie smakują mu ziemniaki. Tutaj włożymy dwa ziemniaczki. Damy też trochę jabłka. O, jabłko zabrała. Tutaj włożymy jabłko do środka. Też marchewkę. No. Zajada jabłko ładnie. Tak to wygląda. Tutaj tyle zostało z tego gniazda, więc nie wiem, czy Malwina urodzi, bo te gniazdo takie już jest trochę przysypane świeżą słomą, trochę tam jeszcze tego puchu zostało, ale nie wiem, czy w ogóle Malwina będzie rodzić, bo termin ma na około 24 grudnia, czyli w sumie na Wigilię, ale to zobaczymy, bo raz już miała rodzić, a nie urodziła i była drugi raz dopuszczona i teraz zobaczymy, czy urodzi. A więc to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie materiału. Zapraszam do komentowania, polubienia. Na razie.